Proszę Państwa, chwileczkę, nie ogarniam. Ogarniam. Troniczek. Zobaczcie Państwo na kierownicę. sto trzydzieści tysięcy. Dajcie okulary, może jestem ślepawy. Pan Tomek sobie tutaj auto zaraz ogarnie. Bardzo przyjemne. Żeby klasyki stało się zadość. Ale sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące jednak. Ale kiera stan wzorowy. Dobra, działa. Okej. Klimatyzowany schowek.
Jak? Dwa Suzuki.
Suzuki stoja?
Drei.
Drajak trzy osiemset.
A zweitausendzwölf.
dwunasty rok. Parktroniki. Do wymycia, do odkurzania przed momentem kupił. Tu cała. Progi całe. Nie jakaś przyciachana.
No tak sądzisz?
Tomek gdzieś jeszcze Clio wyhaczył na końcu. To ile?
A coś.
No to kurde, to jest fajne, bo jest w fajnej lampie. Maska ma w innym kolorze, nie zderzak w innym.
Nie, nie wejdziemy tam. Kurde, zamknięte.
Tam nie będziesz w ogóle, jest tak ciasno. O, tak się obkupił pan Alik. On to kup... On to gdzieś kupuje ze stodoły chyba.
Ja, bo Łukasz, Łukasz kurde chciał stać, wiesz?
U rolnika. Rolbik nad Zbrzycą.
Ale Fusion też jest fajny.
Też na niego patrzyłem przed momentem, mijając. Fusion też fajny, jest taki ciut wyższy.
Tak.
I kilka osób,
To tak do, do, do mamy z dzieckiem na zakupy, kurwa.
kilka osób mam takie właśnie Fusiony. Też py... Choćbyś jak chciał, to nie wejdziesz. Tak ciasno. Pokażcie mi tam coś w środku. U Fusiona. Manualna piątka, klima jest. Fotel niesciechany, kierownica też nie. Benzynowiec.
Ja.
Tanie fury u pana sprzedawcy. Oprócz oczywiście tej.
No nie, to nie należy.
Dobra, Fusion. Wyluzować się. dwieście trzydzieści dwa. Tu jest dwieście trzydzieści przebiegu.
Dużo, nie?
Ja. No i nie ma prądu. Wszystko fajnie, ale, ale dwieście trzydzieści przebiegu. Normalny przebieg, szyba przednia grzana, fajnie. Klimatyzacja jest, ale,
Nie sprawdzimy, bo nie działa.
ale nie odpalimy. Zanim te kable przyniesie, to będziemy już trzy place dalej.
Ja, no to dobra.
Dobra, tańsze ogarnięte. Jedno odpala, drugie nie odpala, trzecie chciałaby odpalić, ale się wstydzi. Idę powolutku oglądać. Tomek? A nie, Rudy, kurde. Nie, przyrdzewiały za bardzo. Za bardzo zardzewiały. Za dużo rdzy.
No właśnie już go oglądałem. No, nie dwa mnie.
Za dużo, nie smaczył cię tym nadkolem. Za dużo rdzy, tu jest za bogato. Tu jest za bogato, tu się nie ma co pchać, bo chyba, że składkę zrobimy. Coś ci dorzucę. <laughs> Minut zaraz wracam.
No spokojnie, to tu jeszcze wejdę.
Dobra. Idę skrótem, żeby obejrzeć widzowi Audika. Audika szóstkę w dwunastym, w dwunastym roku. Lampa ładna, co to jakieś takie, panie, cuda edition. Niedługo pan Roman tak się podpisywał na samochodach. Roman C O, Corporation w sensie. Chwileczkę, to będzie jakiś udaszek. A to jest C trzysta ten z tą lampą. Jeszcze Formatic. Fajny motor, moc jest odpowiednia, zakres, moment obrotowy, wszystko się zgadza. Luty, proszę Państwa, plus dwanaście stopni. Zachęcam do wstania z kanap, odstawienia czteropaków i udania się z panem, udania się z panem Romkiem na Zagraniczne wojaże. Amen. Insignia w liftback, nazwijmy ją.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach Car.